Cześć. Dzisiaj chcę podzielić się z Tobą informacjami na temat tego, jak wzmocnić swoją odporność, jak wzmocnić siebie, żeby być zdrowszym. Co zrobić? To, co jest ważne, to to, że to Twoje myśli tworzą Twoją rzeczywistość. Za Twoją uwagą, za tym, gdzie skupiasz swoją uwagę, podążają Twoje emocje. To wpływa na Twoje samopoczucie i wpływa na to, jak czuje się Twoje ciało fizyczne. Najlepszym sposobem na utrzymanie wysokiej odporności jest zaprzestanie lękania się, wyłączenie strachu, wyłączenie obaw o to, że mogę zachorować. Strach i zdrowy układ odpornościowy są dla siebie wielkimi wrogami. Dlaczego niektórzy ludzie łapią wszystko i często chorują, a inni, będąc w tym samym miejscu i w tym samym czasie, są odporni? No pewnie dlatego, że mają mocniejszy system odpornościowy. Ale nie tylko. Chodzi o to, że mają lepsze podejście, lepsze nastawienie, co znaczy pozytywne nastawienie, pozytywną postawę. I to ma ogromny wpływ na system odpornościowy. Ważne jest, abyś był, była odpowiedzialna za to, co myślisz, za swoje myśli, za swoje emocje, za swoje uczucia, za to, gdzie kierujesz swoją uwagę. Bo te emocje, te uczucia wytwarzają odpowiednie wibracje, odpowiednie pole wibracji energii. A na poziomach energetycznych jesteśmy połączeni ze wszystkim, co nas otacza. Z całym polem energii, które jest wokół nas, ze, z każdą materią, z wszystkimi formami życia, z wszystkimi istotami. Dlatego ważne jest, abyś utrzymywał pozytywne myśli, pozytywną energię w sobie i był jak najbardziej zakotwiczony na tym, na o swojej obecności, na obecności tu i teraz. To, co jest ważne, co możesz zrobić, to włączyć jak najwięcej wszystkiego tego, co masz najlepszego u siebie, całego dobra, miłości, wsparcia, troski dla innych.
Zapytaj się swoich bliskich, co możesz dla nich zrobić, w jaki sposób. Może to jest zwykła rozmowa, a może niezwykła. Może to wydawać ci się jakimś drobiazgiem, a dla kogoś drugiego możesz być w tym momencie wsparciem, opoką, dając dobre słowo, dając to, co masz w sobie najlepszego. Niech ten trudny czas wydobędzie z ciebie to, co masz w sobie najlepsze. Bądź wsparciem, bądź liderem w swojej grupie przyjaciół, wśród, w swojej rodzinie. Strach ma bardzo negatywną energię. Pojawia się wtedy, kiedy czujemy, że tracimy kontrolę. Może nie masz wpływu na to, co się wydarzy, na przyszłość, ale masz wpływ na to, jak zareagujesz i co zrobisz, jakie decyzje podejmiesz, żeby być silnym w tym, co zrobisz wtedy, jak się zachowasz, jak zareagujesz i, i, i co się zadzieje. To ważne jest, żebyś był zakotwiczony w tu i teraz, w tym, jak się masz, jak się czujesz, w tym właśnie, na czym skupiają się twoje myśli, twoje emocje, energia twojego serca. I na to masz wpływ. To możesz zrobić właśnie poprzez techniki medytacji. Ja jestem trenerem medytacji. Mam na imię Bożena. Jestem trenerem i praktykiem medytacji, technik świadomego oddechu od dwudziestu ponad lat. Dla dorosłych, dla młodzieży, dla dzieci. Opracowałam i nagrałam cały szereg medytacji, wizualizacji, relaksacji audio. Opracowałam kilka kursów online, w których też są medy- opracowane przeze mnie medytacje uzdrawiające, medytacje ze światłem, medytacje serca, wizualizacje. Stosując i praktykując medytację sam, robiąc to z innymi, łącząc się z innymi też na odległość, tak, łącząc się z innymi, wzmacniasz pole swojej energii, wzmacniasz energię swoją, ale też wzmacniasz pole energii wokół ciebie. Dzięki temu medytacja, dzięki temu, że medytacja jest w stanie zmienić właśnie na poziomie komórkowym nawet nasz kod D N A i R N A, jesteśmy w stanie wpływać na swoje zdrowie. Jesteśmy w stanie regenerować się na poziomie komórkowym. Udowodnił to doktor Herbert Benson na Uniwersytecie Harvarda w dwa tysiące ósmym roku, że potrafimy to zrobić właśnie poprzez oddziaływanie energią, swoją energią poprzez medytację.
Jaki sposób medytacji? Każdy, tak naprawdę każda praktyka medytacji, którą zrobisz, będzie Cię wzmacniać. Niech to będzie medytacja światła, medytacja uzdrowienia, wizualizacja zdrowia. Cokolwiek zastosujesz, ważne, żebyś robił to systematycznie, codziennie. Minimum pięć minut, a najlepiej dziesięć piętnaście minut. Tyle, ile możesz poświęcić czasu. Zakotwicz się na dobrej, pozytywnej energii, dlatego że te wibracje tej energii są w stanie zmienić i oddziaływać pozytywnie na to, co masz w sobie, na Twoje zdrowie, wzmocnić Twoją odporność, ale są też w stanie wzmacniać wspólne pole energii, które nas otacza. A poprzez to jesteśmy w stanie, poprzez to pole wzmac-, w-, wpływać również na inne formy żyjące, również na wirusy, również na chorobowe bakterie, które gdzieś krążą. I poprzez to pozytywne oddziaływanie, wysyłanie energii, światła, miłości, jesteśmy w stanie zmienić tą formę i osłabić ją w bardziej łagodną formę, a jednocześnie spowodować, że nie będzie powodować zachorowań śmiertelnych. Praktyka medytacji, skupienie i zakotwiczenie na pozytywnej energii to właśnie jest sposób na wzmocnienie odporności od środka, wzmocnienie swojego systemu odpornościowego, ukierunkowanie pozytywnych myśli na tym, co Cię wzmacnia, co masz w sobie najlepszego, na miłości, na zdrowiu, na akceptacji, spokoju, bezpieczeństwie. Niech energia tego światła zakotwicza się w Tobie i miej ją w sobie cały czas. Roztaczaj ją wokół siebie. Niech wypełnia całe Twoje ciało. Właśnie w czasie każdej medytacji. Wysyłaj to też do innych osób, do wszystkich wokół siebie, do całego świata. Zapraszam Cię do medytacji, e, które opracowałam, które, w których poprowadzę Cię właśnie w tym, aby wzmocnić siebie, swoje ciało, swój organizm i uzdrowić ten czas, to miejsce i całą naszą planetę. Zapraszam Cię do medytacji na mojej stronie Akademia Avida. Wszystkie szczegóły znajdziesz w linku poniżej. Zapraszam Cię też do zapoznania się z tym, co robię, jak praktykujemy, jak dzielę się ze swoimi kursantami właśnie tymi technikami, w jaki sposób poprzez swoje warsztaty i szkolenia.
Prowadzę również indywidualne konsultacje bezpośrednio i online, więc jeśli odczuwasz taką potrzebę, żeby nauczyć się i wzmocnić siebie jeszcze bardziej, właśnie praktykę medytacji, usprawnić ją, rozwinąć i wejść na kolejny poziom, to zapraszam do kontaktu. I do zobaczenia.